Cześć, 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 cześć. Dziś SIEMOVIEtrip w nieco innej formie. Jedziemy osobno. Ja rowerem, Gabi bierze przyczepkę i jedziemy do Karpacza. Wchodzimy na Śnieżkę. Jutro wracam. Właśnie zostawiam powoli zakorkowane miasto za sobą. 130 km przede mną, 1,5 km pod górę. No i Śnieżka i nocleg w naszej kochanej przyczepce. Jazda przez miasto nieprzyjemna. SIEMOVIEtrip nie lubi takich rzeczy. Wolimy naturę, lasy, jeziora, świeże powietrze.
Tymczasem ja pierwszy raz sama przypięłam przyczepkę. Nie było to w ogóle trudne. Teraz jesteśmy gotowi do drogi, musimy już ruszać, bo psu jest bardzo gorąco, muszę mu włączyć klimatyzację. No i mamy nadzieję, że będzie fajna wycieczka i trzymamy kciuki za Siema, żeby dojechał cały i zdrowy.
SIEMOVIEtrip, zapraszamy. Droga jak stara A4, budowana przez Niemców przed wojną. <laughs> Ciężkie warunki na trasie. Jak się ich dobrze nie sprawdzi, to się ma, że tak powiem, niedobrze. Cholera. Oby nie było dziury. O się, była dziura, ale się udało. W czasie długotrwałego wysiłku trzeba pamiętać o uzupełnianiu energii. Węglowodany, podstawa. Oczywiście druga podstawa to uzupełnianie płynów. Aby to nie była prawda. Inaczej będę musiał jechać drogą szybkiego ruchu. Krajówką, ale bardzo gęsto uczęszczaną. Zapytałem się lokalsa o tamtą drogę. Okazało się, że mówił, że dziura na dziurze. U, panie, nie jedź. No i niestety trzeba wjechać na gęsto uczęszczaną drogę szybkiego ruchu, której nawet nie mam na GPS-ie.
112 km. Zbliżam się do mojego pierwszego prawdziwego pit stopu, a jednocześnie spotkania z Gabrysią i psem <laughs> na górce w Kaczorowie. A to tam o na górze, tam gdzie światło.
Jak się czujesz?
113 km. Do Karpacza jeszcze 20. SIEMOVIEtrip tym razem w innej formie. O tu, to Śnieżka. Miałem nadzieję, że się uda tam wejść przynajmniej część drogi za dnia, żeby nagrać jakiś ładny zachód słońca z widokiem na doliny, ale no cóż, wejdziemy nocą, też będzie ładnie. Raczej ma nie padać, więc wszyscy będą szczęśliwi. Karpacz wita, a przynajmniej ja witam Karpacz. Mamy poranek, niestety nie noc, jak było w planie pierwotnie. Okazało się, czego nie sprawdziliśmy, nasza wina, że nocą nie można chodzić po polskich górach. Dla naszego bezpieczeństwa jest to niebezpieczne. Grozi za to jedyne 5000 zł mandatu. No, postanowiliśmy sobie taką przyjemność odpuścić, dlatego idziemy rano. O, jakaś mucha próbuje wlecieć do kamery. Wchodzimy na Śnieżkę. Niestety pogoda kiepska bardzo. Ma być jeszcze gorzej, mają być burze.
Ale cóż, odpuściliśmy, a w ramach rekompensaty weszliśmy sobie do świątyni Wang w Karpaczu. To jest taka drewniana, ładna budowla, która powstała na przełomie XII i XIII wieku i z Norwegii do Polski, do Karpacza została przeniesiona w 1842 roku.
Mamy około godziny do szczytu. Za chwilę podejście ostatnie do domu śląskiego.
Stamtąd jeszcze tylko pół godziny i mamy Śnieżkę. Póki co poruszamy się szlakiem czerwonym. Bardzo ładne, malownicze krajobrazy obserwując w Karkonoskim Parku Narodowym.
Chyba najbezpieczniejsza góra w Polsce. Solidne łańcuchy, żeby broń Boże się nie wywalić. W szczególności w nocy.
Udało się, jesteśmy na Śnieżce. Warunki pogodowe, jak widać, złapał nas już na ostatnim odcinku mocny deszcz, jest mgła, <laughs> nic nie widać. Ale cieszymy się, że się udało. To taki krótki wypad weekendowy właściwie, ale więcej nie trzeba, żeby po prostu ruszyć się z domu, wyjść w góry, do natury. Zamiast siedzieć w mieście, po prostu tak jest zdrowiej. Bardzo polecamy, jesteśmy szczęśliwi, że możemy tutaj być.
Mimo kiepskiej pogody. Prognoza o dziwo się sprawdziła. Polecamy Śnieżkę, naprawdę.
I patrzcie na psa. Mokre biedactwo.
Jak się czuje pies?
Pies jak mokry szczur. Nie ma co.
Lecimy.
Uciekamy stąd, zanim nas przemoczy totalnie. Może jak się trochę zejdzie, będzie lepiej. Kurteczki trzymają nieźle, ale spodnie i buty nieprzemyślane do końca. Znaczy buty dobre, ale ze spodni wszystko pięknie wsiąkło w buty i jest plucha. Do tego zimno, także chyba dupa Jasiu, a nie rower będzie do Wrocławia. Piękna pogoda, jak widać. Trzeba jechać do Wrocławia, nie ma lekko. Rowerem oczywiście. Przez ostatnie 15 kilometrów uciekałem przed tamtym mordorem. <laughs> Byłbym mokry, totalnie, zmarznięty i w ogóle. Na radarach na czerwono ta chmura. Na szczęście się oddala już teraz, a byłem na granicy. Jestem w parku pod domem. 268 kilometrów. Wykończony jestem. Wykończony po prostu. Oj, nie wiem co mówić za bardzo. Poza tym, że... O, jestem głodny i... No i wykąpać się muszę.